It's really important to be in an optimal state of rest, relax, and recovery for your body's function, but also for your state of mind.
Bardzo ważne jest, aby znajdować się w optymalnym stanie odpoczynku, relaksu i regeneracji. Nie tylko dla prawidłowego funkcjonowania organizmu, lecz także dla dobrego stanu psychicznego.
If you're under a state of threat, you're not gonna be responding well to your family. You actually won't learn as well. There's an interesting group of studies that have been coming out of the Department of Defense here in the United States, in the Air Force and the Army, showing that we can actually decrease fatigue, improve mood with external vagus nerve stimulation, improve our ability to learn a new language about thirty percent better.
Jeśli jesteś w stanie zagrożenia, nie będziesz dobrze reagować na swoją rodzinę, nie będziesz też uczyć się tak skutecznie. Istnieje ciekawa grupa badań prowadzonych przez Departament Obrony Stanów Zjednoczonych w siłach powietrznych i w armii, które pokazują, że możemy zmniejszyć zmęczenie, poprawić nastrój za pomocą zewnętrznej stymulacji nerwu błędnego, a także poprawić zdolność uczenia się nowego języka o około trzydzieści procent.
They've actually demonstrated they can train a pilot to land those F fifteens that much quicker. And so it's really remarkable how the Department of Defense are actually making super soldiers.
Udało się nawet wykazać, że można w ten sposób szybciej wyszkolić pilota do lądowania myśliwcem F piętnaście.
And you can actually go to their website and Google Black Swan, Donna the Super Soldier.
To naprawdę niezwykłe, jak Departament Obrony tworzy w ten sposób tak zwanych super żołnierzy.
It's not a Marvel comic. It's actually the Department of Defense talking about their research on external vagus nerve stimulation as part of a bigger project to optimally, uh, to optimize the functioning of our super soldiers.
Można wejść na stronę internetową i jeśli wpiszesz w wyszukiwarkę Black Swan Donna the Super Soldier, to nie jest to postać z komiksu Marvela, lecz oficjalny projekt Departamentu Obrony opisujący swoje badania nad zewnętrzną stymulacją nerwu błędnego jako częścią większego programu optymalizacji funkcjonowania superżołnierzy.
Now, there's an obvious corollary to each of us in our daily lives. We wanna learn a language quicker. We wanna be able to study and learn better. We wanna improve our mood. We wanna sleep better.
Oczywiście istnieje oczywisty odpowiednik tego w naszym codziennym życiu.
Uh, having, uh, an ability to control your vagal tone is going to be, is going to optimize all of these domains in your life, from sleep to, uh, interacting with your peers, to feeling less fatigued, to having an improvement in your mood, to learning to fly, to fly a fighter jet.
Chcemy szybciej uczyć się języków, chcemy lepiej się uczyć i studiować, chcemy poprawić nastrój i lepiej spać. Możliwość kontrolowania napięcia nerwu błędnego pozwala zoptymalizować wszystkie te obszary życia. Od snu przez interakcje z innymi, pomniejsze zmęczenie, lepszy nastrój, a nawet zdolność do nauki latania myśliwcem.
Uh, so all of these things that we all need to do, uh, the vagus nerve is really gonna turn out to be extraordinarily important.
Nerw błędny okaże się więc niezwykle ważnym elementem w tych wszystkich aspektach naszego funkcjonowania.